Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Rock i byłem dzisiaj w kinie. G I Joe Odwet. Tak, na tym filmie byłem dzisiaj, ale zanim opowiem o nim, słów kilka na temat tego, co przyjemność sprawia mi przed samym filmem. A są to trailery. Uwielbiam oglądać trailery, a te, które zaprezentowano dzisiaj, mm, niosą ze sobą obietnicę udanych produkcji w przyszłości.
As a nation, we are never stronger than when tested. Our government will remain united and strong.
Pierwsza to Olimp w ogniu. Film zapowiada się bardzo ciekawie, opowiada, na, opowiada o ataku na Biały Dom. Mam nadzieję, że w tym trailerze nie pokazano wszystkiego, co w filmie się znajdzie. Czasami tak się trafia. Tak czy inaczej będę ten, tą produkcję śledził. Druga rzecz to Star Trek.
We're gonna do this, we gotta do it now!
We will not fit.
We'll fit, we'll fit!
I told you we'd fit. I am not sure that qualifies.
I watched you murder innocent men and women.
I will make you answer for what you did.
Into Darkness. Przypuszczam, że w polskiej wersji językowej ten film będzie się nazywał W ciemności albo W ciemność. Star Trek w ciemność. Ale to z polskimi tłumaczeniami tytułów różnie bywa, prawda? Tak czy inaczej, poprzednia część Star Treka w tej nowej odsłonie z nową obsadą była świetna. To był świetny film, ten poprzedni. Mam nadzieję, że ten dorówna poprzednikowi, a to, co widziałem w trailerze, zapowiada się całkiem dobrze. Ale do rzeczy. Zatem G I Joe Odwet. Jakie są moje wrażenia? Po kolei. Przede wszystkim jest to film pełen śmiesznostek. Niespecjalnie składnego scenariusza. Dużo rzeczy dzieje się nie wiadomo czemu. Nie wiadomo, dlaczego bohaterowie znaleźli się tam, gdzie się znaleźli. Nie wiadomo, dlaczego robią to, co robią. Jednakowoż nie o to chodzi chyba w tym filmie. Jeżeli wybieracie się do kina poszukując intelektualnych wrażeń, to G I Joe nie jest dla was. Natomiast jeżeli oglądaliście poprzednią część filmu i podobała wam się, to i ta powinna wam sprawić odrobinę radości. Bardzo widowiskowa produkcja, bo chyba o to chodzi, jednakowoż delikatnie disneyowska. Wiecie, co mam na myśli, mówiąc o disneyowskiej? Otóż to jest G I Joe, to są żołnierze, tam są wybuchy, strzały.
Wyścigi, znaczy pościgi w zasadzie. Miecze, tam są wojownicy ninja, ale wiecie czego brakuje? Tam nie ma ani grama krwi. Wszystko jest jakieś takie suche pod tym względem. Maksymalna poprawność, żeby najmłodsi widzowie nie zostali skażeni przez nadwyżkę brutalności w filmach. No cóż, taka jest teraz współczesna stylistyka amerykańskich filmów akcji, takich trochę opartych, no w zasadzie bądźmy sobie so-, ze sobą szczerzy, to jest mm, film, który gdzieś tam w historii jest oparty na figurkach żołnierzy dla dzieci, zabawkach. W filmie animowanym, więc nie oczekujmy nadmiaru brutalności, chociaż chciałbym od czasu do czasu zobaczyć coś krwawego. Nie dlatego, że poszukuję rzeźni na ekranie, od tak sobie. Ale, jak wspomniałem, są wojownicy ninja. I jest scena, podczas której wojownicy ninja zawieszeni na linach w Tybecie walczą ze sobą na skałach. Jedna z najlepiej zrobionych scen walki, bardzo widowiskowa, bardzo przyjemna. Dla samej tej sceny warto było to zobaczyć. Byłem ze swoim siostrzeńcem w kinie i w tym momencie zro-, obaj żeśmy zrobili uuu i to było to. Yy, bardzo interesujące, świetnie zrobione. Yy, o scenach walki jeszcze opowiem wam na końcu, żebym nie zapomniał. Nie zapomniał. Natomiast scenariusz, mój Boże, jak wspomniałem wcześniej, pełen dziur jak ser szwajcarski, ale to nie szkodzi, bo nie o to przecież w tym wszystkim chodziło. To, co jest jasne i proste, bo to jest jasny i prosty film, jest wyraźnie zarysowana, zarysowana ta strona złych. Kolesie z bliznami, w maskach, z dziwnymi głosami i noszą na sobie skórzane płaszcze, które kojarzą się z gestapo. Po drugiej stronie silni, odważni, uśmiechnięci żołnierze z G I Joe. Przystojni, a jakże? <laughs> Czemu nie? I to są ci dobrzy. No i cóż, przy okazji przystojnych aktorów mamy Bruce'a Willisa w tym filmie. Nie, nie, nie zajmuje jakiejś ważnej, jest ważną postacią, chociaż nie spędza w filmie zbyt wiele czasu, ale z wielką przyjemnością bohatera kina akcji y, można obejrzeć. Też jest taki z domieszką, z domieszką dobrego humoru y, pokazana ta postać. O, oprócz tego Dwayne Johnson, przez niektórych nie wiem czemu zwany Rockiem, oraz śliczna pani Adrianna Palicka. Chociaż właściwie używanie tego polskiego imienia i nazwiska jest być może błędem. Adrien Palicki, ale trudno się tu pozbyć przekonania o mm, polskich korzeniach tej ślicznej aktorki, no bowiem tylko polskie dziewczyny są tak urodziwe jak i ona. Zatem, moi drodzy, jak powiedziałem, wybierajcie się na ten film, jeżeli oczekujecie e, czystej, prostej, wybuchowej, niezobowiązującej zabawy. Natomiast jeżeli poszukujecie rozrywek intelektualnych, no to tutaj nic specjalnego was nie spotka.
Na koniec, jeszcze zanim przejdę do opowieści o scenach walki, bo o tym też chciałem wspomnieć, kilka interesujących informacji dla Was. Jako że przy produkcji tego programu współpracuję z miłymi panami z Orange oraz miłą panią z Orange, mam dla Was kilka interesujących atrakcji. Przede wszystkim dziesięć biletów na dowolny film w Multikinie w Polsce, dowolny film w dowolnym mieście. Dostaniecie ten bilet, możecie go zrealizować tak jak chcecie, kiedy chcecie. Wszystkie informacje na temat tego, jak zdobyć ten bilet, znajdziecie w opisie. Mam jeszcze dla Was, yy, i o to walczyłem mocno, yy, gadżety związane z filmem. W przypadku G I Joe jest to twardy dysk zewnętrzny z fantastycznym emblematem G I Joe oraz torba. Jeżeli macie ochotę na te torby, wszystko oczywiście w opisie, znaczy nie na te torby, na tą torbę i na ten twardy dysk, wszystko znajdziecie w opisie. Jeżeli ktoś chciałby mieć na takim przedmiocie na przykład mój skromny podpis, to też oczywiście przed wysłaniem coś takiego zrobię. A jeżeli wolicie na przykład samą torbę bez, bez mojego wkładu tam na niej, to oczywiście też z wielką przyjemnością wam podeślę. Przy okazji, jako że to jest środa, a środy są z Orange, to pod spodem także informacja, co zrobić, żeby dostać bilet gratisowy do kina. Także zerkajcie tam, wszystkie ważne informacje wam się trafią. Na koniec kilka informacji, które być może będą trochę smutne, albo właściwie mam nadzieję, że będą skłaniały do refleksji. Film, który obejrzałem dzisiaj, obejrzałem w wersji trzy D we wrocławskim kinie. Jakim nie będę mówił, bo może ktoś mieć inne wrażenia, ja nie chciałbym y, skrytykować jakoś strasznie jakiegoś kina, być może to był jednostkowy przypadek, chociaż doświadczenia wskazują, że nie, ale nie, nie, jak mówię, nie będę wskazywał palcami. Otóż kiedy, wiecie, znacie mój stosunek do technologii trzy D w filmach, uważam, że to jest trochę wdrażane na siłę, a problemem jest to wtedy, kiedy jest to wdrażane na siłę w kinach, które się do tego nie nadają. Dobre kino, które potrafi to fajnie wyświetlić, dostarczy wam świetnych wrażeń. Słabe kino totalnie zrujnuje odbiór. I dlatego właśnie chciałem wspomnieć o scenach walki, które niewątpliwie były bardzo widowiskowe, ale jeżeli tylko odbywały się w miejscach zbyt ciemnych albo zaciemnionych, to ja tam nic nie widziałem, z wyjątkiem absolutnego chaosu na ekranie. Tak sobie myślę, że dystrybutor powinien zadbać o to, by film w wersji trzy D trafił do kina, do którego, w którym da się to odtworzyć z przyjemnością dla widzów. Dla mnie w wielu miejscach oglądanie tego filmu było męczarnią. Ja potrafiłem docenić to, co się dzieje na ekranie, natomiast nie potrafiłem docenić tego, w jaki sposób ten obraz jest mi przekazywany. Sceny akcji w wielu przypadkach były dla mnie cholernie bolesne.
I tak sobie myślę właśnie, że jest to, ten program jest dobrą okazją na to, by zwrócić komuś uwagę, że należy mieć wobec kin pewne wymagania, że tak naprawdę jeżeli ludzie nie będą mieli wyboru i zostaną zmuszeni do oglądania tego filmu w wersji trzy D w takim kinie, w którym ja go oglądałem, to uznają za ten, ten film za słaby. To wpłynie negatywnie na jego odbiór i na jego ocenę. I będzie to negatywna ocena przez ten film zasłużona. Zatem trzy D, okej, możemy z tym żyć, ale niech to do licha ciężkiego trafia na ekran, który się do tego nadaje. I to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa.